Modlitwa Matki oczekującej potomstwa. Matko Jezusowa, Tyś matką tego, który jest życiem. Tyś matką żyjących. Bóg we wszechmocy swojej sprawił, że i ja życie w sobie noszę i mam je wydać na świat. Ileż tajemnic składa się na to, że nowe życie ludzkie powstaje. Ileż trzeba mocy Bożej opatrzności, by bezpiecznie się rozwijało. Proszę Cię, Matko, abym coraz lepiej rozumiała swe macierzyńskie powołanie, jego godność i odpowiedzialność, i abym za to była wdzięczna Bogu. Serdecznie błagam, pamiętaj o mnie, wspomnij na wszystkie matki, które wyczekują swej godziny i zlewaj na nas obfite pomoce z nieba. Amen.